W kuchni Lidla dzisiaj pachnie selerem. Zapraszam Was na fit placuszki z tego warzywa. Seler to twarde warzywo, ale dacie radę. Kroję na ćwiartkę i zetrę go na tarce o grubych oczkach. A i poczekajcie do końca, pokażę Wam świetną technikę smażenia bez tłuszczu. Do tego przepisu zainspirowały mnie placki ziemniaczane. Moja wersja jest zdecydowanie lżejsza i smaczniejsza. Ok, seler powinien być tak potarty. O. Używam płatków owsianych górskich w połączeniu z selerem. Sprawią, że danie będzie bardzo syte. Cztery łyżki płatków. Zalewam połową szklanki wody. I teraz bardzo ważna rzecz. Odstawiam to na dwadzieścia minut. Płatki muszą wchłonąć całą wodę. Ja już je wcześniej przygotowałam. Mam już tutaj namoczone płatki. Do naszych placuszków trafia jedno jajko. Namoczone już płatki. Kontrolujecie sytuację? U! Łyżka oleju. Nie bójcie się tłuszczu. Tłuszcz jest nośnikiem smaku. No oczywiście nie zapominajcie doprawiać waszych potraw, czyli pieprz, sól i jeszcze pietruszka i szczypiorek. Jeżeli boicie się użyć selera, polecam spróbować tą samą wersję z marchewką, z pietruszką. Ok, taką masę możecie wzbogacić o parmezan. Wtedy pamiętajcie, aby dodać nieco mniej soli. Całość wymieszam. Dania z selerem polecane przy dietach odchudzających. Jak już jesteście ze mną, już prawie przy końcu, to teraz pora na ten sekret. Papier do pieczenia. Zobaczcie. Taki papier wykładam na dno patelni i na niego wykładam mojego placuszka. Na pewno zastanawialiście się, jak ja obrócę ten placuszek. Proste. Drugi kawałek papieru do pieczenia przykładam i teraz za pomocą takiej szpatułki robię tak i zobaczcie, rumiany, piękny. Takie placki smażę na średnim ogniu po dwie trzy minuty z każdej strony. Te placki są cudowne, musicie je wypróbować w waszych kuchniach. Oczywiście obowiązkowo zostawcie komentarz, dajcie lajka i zapiszcie się do subskrypcji. Mam coś jeszcze. Kuchnia polska według Karola Okrasy. Tą książkę możecie dostać w sklepach Lidla, a tutaj możecie ściągnąć sobie zwiastun. Zobaczycie, co jest w środku.